Okej, misja na ten odcinek. Zdobyć nici. Po co mi nici? Żeby łowić. Po co łowić? W sumie nie wiem, ale może coś zrobimy fajnego. E, Dzisiaj, jako już jest dwudziestego drugiego grudnia, mm, będę później świąteczne porządki robić w mieszkaniu. E, I uznałem sobie, że można ten czas wykorzystać w Minecrafcie i e, ustawić A F K Fish Farm. E, jedynie co, to gdzieś tutaj w controlsach jest mod Auto Fish for Forge. E, na przykład na P, nie, na O, na I, na K, L, J, na J. Ja dałem sobie na J i będę miał Autofish włączony. I będzie mi to automatycznie wędkę wyrzucało, więc jak sobie będę stał gdzieś, powiedzmy, i tak czy siak łowił, więc, e, fajnie jakby to mi to robiło automatycznie, a ja sobie będę sprzątał, e, w mieszkaniu za ten czas, więc to jest taki cel tego odcinka, powiedzmy, że między innymi. A drugi cel to w sumie pokazać wam domek, bo wam go nie pokazałem. Tak oto się prezentuje. Zrobiłem go między odcinkiem. Eee, podoba mi się. Podoba mi się, bo jest to coś... Jest to taki styl, którego nigdy, nigdy nie, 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 ten, jakoś szczególnie nie używałem, że tak powiem. Oczywiście musimy melodyjki posłuchać od satyrów. Ona jest świetna, naprawdę. Bardzo mi to się podoba, nie wiem czemu, ale bardzo mi się to podoba. Jest jeszcze jeden problem, ale może to jakoś zhandlujemy u villagerów, aczkolwiek oni chyba kupują cegły, ci, mm, ci konkretni villagerzy. Więc, bo jest problem z gliną. I właśnie nie wiem, jak go załatwić. Jest tu jakiś pająk. Powiedzcie mi, że jest tu jakiś pająk na tym pustkowiu. Co to tam się dzieje? Nie wiem, co z tą wodą się dzieje. Znaczy pustkowiu, no. Na tej pustce może bardziej, lepiej tak powiedzieć. Fajnie jakby jakiś pająk tu był. Bo bym sobie zdobył nić, nie? Jest szkielet. Szkieleta też sobie możemy zaciukać śmiało. Siema szkielet. Creepery nam nie są straszne. Uuu, mamy jakiegoś nowego Empusa. O kurde! O ja pierdzielę! Uuu. Czyżby nowe zagrożenie?
A i creepery teraz się mnie mogą... Jest pająk, jest pająk, jest dobrze. Ale ta empusa też tu jest. Empusi chyba. <laughs> O, golem mnie ochroni, golem mnie ochroni. Ciekawe, co z tych rogów można robić w ogóle. Co to? A, moja dusza. Moja dusza. Znaczy cień. O, i mam expa z powrotem. To jest też ciekawa mechanika. Nie wiem, przez jakiego moda wprowadzona, ale też jest ciekawa. Dobra, mamy, mamy tego, co chciałem. Czyli gnoja pająka. Powiedz, że... Tak, dwie wydropił. Pięknie. Co to, mrówki? Nawet podejdę sprawdzić. Ubierzmy sobie te buty, żeby creepery mnie nie dopadły. Siema. Żuczki! O wow. Ale ładne wy jesteście. O wow. Ej, śliczne, nie? No powiedzcie, że nie. <laughs> Naprawdę ładny mobek. Mm, tego omijamy szerokim łukiem. No ładnie ta chatka wygląda w tym mieście tutaj. Jakoś jakby udało się zlurować pająka. A, a, skajtować go jakoś. Chodź tu. Pająk. O, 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 pięknie. Bo nie ukrywam, że może mi być więcej potrzebnych nici. Dlatego chciałbym sobie to troszeczkę pogrindować. Dobra, mamy na dwie... Powinno starczyć, mamy na dwie mm, wędki. A łowiąc na pewno złowimy jakąś, że tak powiem, wędkę. No to teraz trzeba znaleźć wiaderko. Znaczy <laughs> wiaderko, żelazo. Może na pewno się przespać chcę. A, ała. I zrobić na pewno żelazne rzeczy. Tylko że jest jeden problem. Żelazo mi znikło. W ostatnim odcinku zbierałem żelazo. I nie wiem, o co chodzi. Dlatego troszeczkę taki tutaj facepalming. Nie wiem, gdzie one są, naprawdę. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, gdzie są te rudy żelaza. Nie wiem, o co chodzi. Ale cóż zrobić, dobra. Marble tutaj dajmy. Okej. Ja zacznę kopać, bo tutaj mamy e, węgiel drzewny. Mamy koper. Koper mi nie jest potrzebny do niczego. Możemy sobie też diaksowy e, kilof zrobić. To nie jest złe, ale to później. Ale najpierw, jak mówiłem, żelazo. Także Idę kopać. Okej, em, dokopałem się do poziomu piątego. Po drodze wykopałem lead ore. Myślałem, że znalazłem w końcu, że w końcu znalazłem węgiel, nie? Ale e, to jest lead ore. To jest lead ore i <laughs> nie było nigdzie po drodze, nie było nigdzie. Zaraz wam pokażę. Nigdzie nie było żelaza. To jest dla mnie okropne. Tu jakiś koper chyba też znowu. Koper. I <laughs> nie wiem, co z tym faktem zrobić, naprawdę. Mm, kiepsko się z tym czuję, że po prostu nigdzie nie mogę znaleźć żelaza. I nie wiem, co z tym zrobić. Zaraz zobaczymy. Będziemy kopać, e, powiedzmy, standardowo ja kopię na dwunastym poziomie. Też tu mam jakieś cave systemy. Tam jakąś pomarańczową, e, pomarańczową, fioletową kropkę, jak zobaczycie. W tamtym kierunku. Jakieś cave systemy, aczkolwiek ja sobie będę chciał kopać po prostu na dwunastym poziomie normalnie. Tu jest trzynasty, to tu jest dwunasty. Eee, small tunnel, o właśnie, coś takiego. Eee, może niekoniecznie w ten sposób, ale kurczę, wiecie co, jest taki problem. Chyba tak zadziała, o. Dobra, tak zadziałało. Bo jak się patrzę w dół, to to kopię w dół. Okej, mamy tutaj jakiś... <laughs> Uuu! Się wystraszyłem, ja pierdzielę. Dobra, oświetlamy szybko tego cave'a. O kurno. Dobra, creeper. Creeper ode mnie. Dobra, bijcie się, bijcie się fajnie. A ja się zajmę tym szkieletem o tutaj. O cholera. Dobra, spadamy. Spadamy stąd. Ja pierdzielę, się wystraszyłem tych oczu. Rany boskie. Tak, no jak tu idzie chyba. Dobra, pięknie. Zdjęty pięknie. Muszę dbać o poziom H P, bo to jest naprawdę przekichane tutaj. A myślałem, że to jest jakiś spawner. Creeper jest zarąbisty. Dziwnie się chodzi koło takich pokojowych creeperów. Naprawdę. On nawet ode mnie... Nie wiem. On ode mnie spieprza. To dosyć zabawnie to wygląda, nie? Ale tu gdzieś chyba są jakieś... Ee, te. Nade mną gdzieś są chyba jakieś zombiaki. Nie wiem, czy to nie jest jakiś spawner.
Dobra, walnąłem go, zabiłem ręką. Ale szczerze powiedziawszy, średnio mi się widzi tutaj. Eee... Chociaż, o, dobra. Spoko, mamy, mamy zaliczony cave'ik. Tu jeszcze jakaś... A, dobra, to jest to, to miejsce, dobra. Eee, mamy zaliczony cave'ik, bo miecze mi się skończyły i średnio mi się widziało, że tak powiem, chodzenie tutaj w takim momencie. Eee, tu chyba też jest lead ore, nie? Ej, naprawdę, gdzie są zwykłe rudy, bo ja tego nie ogarniam. E, tu mamy barwniki, na razie ich nie chcę zdobywać, bo zapełnią mi ekwipunek. To też jest lead ore? Ja pierniczę, gdzie jest jakiś... O, mamy clay. To jest bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, e... muszę sobie zmienić na shapeless, żebym wykopywał całość. To jest clay, to jest bardzo ważna rzecz. O nie, to ja tam te rudy nie wykopałem. No dobra, nieważne. Walić się, one i tak nie są mi przydatne. Naprawdę, no nie mam węgla ani nic. Straszna lipa. Dobra, jak już mamy tutaj ten tunel, e, small square, i będę sobie kopał takimi oto właśnie tutaj e, kwadratami. Normalnie będę sobie wykopywał. Tutaj mamy Sobriety Test, Amethyst. Find a gem more divine. Uuu! Bardziej boski niż... Bo divine to jest boski. Bardziej boski niż e, diament. Okej, to mamy coś lepszego niż diament, co jest mega fajne. Bo może z tego jakieś tutaj e, wyplecimy rzeczy, zobaczymy. E, oj, przepraszam za tego Facebooka jeszcze raz. Ale dobra, to ja będę kopał, będę się tutaj bawił, że tak powiem. I pokażę wam efekt końcowy, czy w końcu znajdę żelazo. Okej, jest jeden problem. Mam wrażenie, że e, żelaza na tym biomie nie ma. Nie wiem, przepalam cegły, bo będę robił sobie tutaj botany potsy, e, ale potrzebuję do nich hopperów. No i mm, żeby zdobyć hoppery, potrzebuję żelaza, więc będę musiał chyba sobie zrobić iron farmę, e, bo no jak na razie to ja nie widzę kompletnie e, tutaj na tym biomie żelaza, dlatego przydałoby się może gdzieś to żelazo odszukać. E, nie wiem, nie wiem, gdzie ono może być. Ym, możemy zabić w sumie Iron Golema, ale wiele nam to nie da. Wiele nam to nie da. E, wolałbym, żeby on sobie tutaj po prostu był. Chyba że tutaj na przykład. A zejdźmy tu niżej. O, kotek. E, ciebie sobie weźmiemy stąd. Villagerzy się zawsze przydadzą. E, I zobaczmy, czy coś tutaj... O kurna! O kurna!
Spadaj. Ja pierdzielę, jaki dzik. Znaczy dzik, no. <laughs> Jaki kurde agresor. Jezu, już widać, że nie można mu się dać bodnąć, masakra. Ogólnie to wezmę sobie z tej, tej statuetki yy, mieczyk. Wezmę sobie ten mieczyk i wezmę sobie to. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Że mnie nie zaatakują ani nic. Tutaj już wszystko ograbię. Uuu! Harpia. Będziesz mnie atakować? O ty kurde gnido jedna. Piórko. I co, one się tam respią na tym? Czy co? Gniazdo, patrzcie się. Tu mamy gniazdo. I co to jest? A, zabij harpię, dobra. Ciekawe, ciekawa... Ciekawa w ogóle... Ym, koncepcja z tym modem. Uuu, a to co to taki tutaj ołtarzyk? Trochę... Uuu, Waystone! Trochę creepy. Waystone jest zajebisty, bo będziemy mogli wrócić do domu w każdej chwili. Dlatego sobie go zbiorę. Postawię gdzieś daleko, jak znajdziemy już jakieś żelazo. No nie gadaj, że to jest unicorn. W sensie jednorożec. Ja pierdzielę. Pokaż mi go. No nie gadaj. Siema. O nie, on będzie ode mnie uciekał? Naprawdę? Ja bym chciał cię oswoić. Ej gościu, stój, stój, proszę, ja mam siodło. Ja chyba nie mogę mieć w ręku nic. Chodź tu. Czekajcie, ja zrobię taki szybki myk. X. Teleportuję się do domu, bo to jest dosłownie kawałek. Wezmę jabłuszko. Jabłuszko powinienem... Nie, złote nie. Może siano? Może siano pomoże. E, I wezmę siodło. Chyba że jabłko. A jak będzie trzeba złote? Wezmę też złote. Wezmę też złote. Mm, bo zwykłych jabłuszek chyba nie mam. Chyba nie mam zwykłych jabłuszek. Więc e, czekajcie, może ja szybko zdobędę. Bo chciałbym... Nie, tu chyba nie będzie ich. Dobra, nieważne. Bo to są takie jakieś takie liście. No, raczej nie będzie zwykłych jabłuszek w tym. Nie ma co próbować nawet. Dobra, idziemy tutaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A to? Chodź, patrz, popatrzcie, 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 chodź tu. Dobra, nie wiem, może tutaj będą... Może tutaj będą jabłka? Halo? Dobra, mamy sadzonkę, to się przyda. Ale dobra, spróbujmy, złote jabłko.
Się zwykłymi jabłkami oswaja, nie? O, ja nie mam zwykłego drzewa. Come on. Dobra, bo ja tego Waystone'a zaraz stracę. Mm, muszę go wziąć. Mm. <laughs> Mam nadzieję, że wypadnie. Dobra, świetnie. To jest świetna, świetny sposób na podróże. Ale kurczę. Dałby się jakieś zwykłe drzewko. Dobra, ty nie uciekaj, nie uciekaj. Bo na tobie się będzie super podróżować, naprawdę. Nie uciekaj, naprawdę, proszę cię. Nie uciekaj. Nie wychodź mi stąd. Tu mamy kolejne harpie. Właśnie, harpie mieszkają na drzewach. Te drzewa mi mogą chyba dać e, jabłuszka. O, tam mam jakiś obóz. Chodź tu, harpia. A nie, to są... Są jakieś drzewa. Nie wiem, nieważne. Tu mamy lamy. Hmm. Kurczę. I to jest kłopot, no. To jest kłopot, bo nie ma zwykłych drzew. Jakieś li lisy. Uuu, ładne. Czy lisy, czy co to jest? Tak, Silver Foxy. Nice, podoba mi się to. Podoba mi się to bardzo. Dobra, mamy kolejną tą kapliczkę. Tam miałem już parę po drodze, ale nie chciało mi się do nich podchodzić. A to już w ogóle jakaś inna. Zobaczmy sobie, co w niej jest. A, to jest taka z tymi. Dobra, złote jabłka zawsze spoko, za darmo. Tu jakiś taki obozowisko, powiedzmy. Tylko strasznie tu jest opustoszałe wszystko. Tu mamy bagna, w końcu jakiś inny biom. Patrzyłem się, co tam biega, to mój cień. <laughs> Siema. Ja satyrów nie będę zaczepiał, bo się boję, że mi coś zrobią. Serio? To są same takie lasy oliwne? No nie mówcie, kurczę. Dobra, robię cięcie. Dobra, mamy jakieś drzewo, zobaczmy, co ono daje. Mhm, co to za drzewo? Plus? Nie. Gdzie, gdzie jest ta sadzonka z tego? Dobra, nie wiem. Jestem ślepy chyba, nie? Chyba. <laughs> Bo ta żółta to już chyba, chyba ją miałem. O nie, meduza. Nie mogę się na nią patrzeć, bo mnie za, zateguje. Jest pełno jednorożców, to jest... W ogóle to jest fajne. Jednakże... Jednakże nic mi po nich, jak nie mogę sobie z nich skorzystać. Dobra. Chyba zrobię taktykę na teleport i spanie. Aczkolwiek... Chyba tak zrobię.
No halo! O! Dobra, bo już się coś tam do mnie zbliżało. Zabrało mi to level, w ogóle miałem jedenasty, prawda? Albo dwunasty, coś takiego. jedenasty, dobra. Nie zabrało mi to chyba levelu. Nie, bo nie ma tutaj kosztu w ogóle obok tego, dobra. Akurat spoko. Gdzie jest nasza śmierć? Nasza śmierć jest tam. Dobra, czy musimy iść w przeciwnym kierunku? No i dobra, no. Szukam, szukam żelaza. Znalazłem w tym jednym grobowcu bohatera e, tą złotą linkę i zobaczmy. O. Czyżby lasso mi poma... PogChamp! PogChamp! PogChampik! Lasso mi pomaga. O tak, mamy jednorożca. Ale zajebiście. Dobra, teraz możemy podróżować. Zobaczymy, czy coś tu będzie. Jakieś żelazo albo cokolwiek. Dobra, koniu, zostań tu. Zaraz sobie obczaję, czy coś tu jest. Czy coś tu jest yy, godnego wydobycia. Widzę żelazo. Dobra. Ruszam do akcji. Dobra. Dawaj mi to. Dawaj mi to, dawaj mi to. Dawaj mi to jak nigdy, naprawdę. Dawaj mi to jak nigdy. Jeszcze jakiś węgiel jakby tu był. Już byłbym święcie uradowany. Naprawdę byłbym tak uradowany. O mój Boże, co to za... Widzicie to? Po lewej? To za wielkie jakieś... Nie wiem, co to jest, ale... Wygląda... W sumie dobra, wiecie co? Wkopmy się tam. Nie, bo mi kurczę koń ucieknie. Wykopmy sobie trochę tego kobla. Nie, to jest copper ore. No dajcie spokój, no a żelazo gdzie jest? Tu jest to, tu jest to. A żelaza tu nie ma naprawdę? O co chodzi z tym żelazem? Bo ja tego nie rozumiem naprawdę. To nie jest żelazo, no. Nie, nawet nie, nie staram się o to. Ej, naprawdę, gdzie jest na tym świecie żelazo? Coś tu jest pobagowane chyba. A gdzie jest mój koń? Wpadł gdzieś tu? O nie! O dobra, jest. <laughs> Już miałem się normalnie, nie wiem co robić. O nie, koniu, byłaś. Znaczy koniu, jednorożcu. Dobra, lecimy dalej. Co tu mamy? Diament! Okay, nie wiem na, czemu to lasso w ogóle zadziałało. A tamto wtedy nie. Boże, same lasy oliwne, o co z tym chodzi? O co z tym chodzi? Ja tego nie rozumieć. Nic a nic. I czemu, czemu żelaza nie mam? Nie rozumiem tego. Koniu, pomóż mi z tym żelazem, bo naprawdę ja nie zdzierżę. Ała. Ale fajnie, bo zrobimy sobie tu gdzieś jakąś taką mini bazę.
I będziemy mieli... O, Waystone kolejny. Zarąbiście, jak jest kolejny Waystone. Wow, ale ty skaczesz daleko w ogóle. Kolejny Waystone sobie weźmiemy. Świetna sprawa. Świetna sprawa. Okej, tymczasem znalazłem portal. Także jest to coś ciekawego. U, ile golden, golden carrotów, fire protection, mending. O, i te iron nuggety są naprawdę. Uuu, horse armor, no i jest coś fajnego w końcu. Eee, łopatę tu zostawimy. Tam jakieś kurcze driady, nie driady. Ten portal jest czymś ciekawym. Nie wiem, czy sobie tutaj nie damy... A tobie zbroi nie mogę dać, nie? Nie. Nie wiem, czy sobie tutaj nie damy jakiegoś tego. Aczkolwiek wejdę sobie najwyżej na ten odcinek i sprawdzę te kordy. Uuu, w końcu coś innego niż, niż te biomy pieprzone. Swoją drogą, e, tu powinno pisać Minecraft Desert. Tu jest, co to jest? Minecraft Shattered Savannah Plateau, coś tam. Jakaś taka sawana dziwna. Ale na Minecraft Desert zwykłym powinien być... E, powinny być normalne te... Powinno być normalnie żelazo, więc powinniśmy sobie tutaj normalnie postawić tego. E, Waystone'a. Myślę, że zostawmy sobie tutaj. Pustynia. Pięknie. Pustynia. I wkopmy się... E, czekajcie, ja bym sobie zrobił small square. Coś takiego bym sobie zrobił. W sumie chwila. Gdzie jest ten koń? A, czy koń? Jednorożec. Proszę cię, jednorożcu, idź tu. Nie, błagam cię, no idź tam. Nie no, kurde. Ty się tu zmieścisz? Zmieścisz się, no. Dobra, to było prościejsze. <laughs> Mm, wkopałbym się gdzieś tutaj, a szczerze powiedziawszy, i sprawdziłbym, czy tu jest żelazo. Także musicie mi dać chwilę. E, jedyne, co słyszę po wkopaniu, to creepy dźwięki. Jak chcecie, to się słuchajcie, ale ja mam od nich ciary. Nie, nie chodzi mi o tego <laughs> villagera, spokojnie. Za ścianą są jakieś creepy dźwięki, nie wiem, o co chodzi z tym. Tu mam jakąś lawę. Czajmy sobie... Czajmy sobie ten teren. I oczywiście, że to jest jakiś surowiec dziadowski. A tu?
No nie, no to nie jest żelazo, już widzę, że to nie jest żelazo. O co chodzi? O co z tym chodzi? Ja nie wiem. Nie rozumiem tego braku żelaza. Może musimy się wkopać do takiego... No tu jest taka przestrzeń, widzicie to, nie? Im dalej, to jest taka przestrzeń, taka wielka, wielka, wielka na wprost. Może tam się musimy wkopać, czekajcie, ja to, ja to przetestuję. Eee, mining tunnel, dokładnie. Nie, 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 mining tunnel, tylko eee, small tunnel, o właśnie, tak. I zaraz to przetestujemy. O, i to wygląda jak żelazo. O nie, to jest copper. Czekajcie, jeszcze to sprawdzę na pewności. Tak, copper, tak? No bo a to mi nie jest potrzebne. Ja pierdzielę. Dobra, zapalajmy w ten sposób. Ja się wkopię tam. I zobaczymy, czy tam coś jest. Coś tam jest. Uuu. Dzień dobry. Uuu. Jest creepy. Ała. Uważać pod nogi, naprawdę. Jest tu creepy, naprawdę. Oczywiście nie ma żelaza. Bo czemu miałoby być? A! Może da się jakoś robić to żelazo? Iron dust. Jak się robi żelazo? Iron dust. No dobra, a to? No nie, ja nie wiem, kurde. To jest totalnie bez sensu dla mnie. Tu jest nasz ten. No nie wiem, naprawdę. Nie ma żelaza. Dobra, ja będę kończyć ten odcinek. E, jeszcze coś tu poszukam, ale no... Tu jest lipa z surowcami, naprawdę, no. Chciałbym, ale nie mogę znaleźć nic. Jestem na tym biomie Minecraft Desert, to powinno coś tu być. Nie wiem. Na razie, do następnego odcinka.